Udzielam głosu panu Krzysztofowi Wyszogrodzkiemu, burmistrzowi miasta Węgrowa.
Właśnie mija dwadzieścia pięć lat od pierwszych po wojnie wolnych wyborów samorządowych. Wyborów, które dały początek wielkim zmianom w całej Polsce. Wyborom, które miały przekazać odpowiedzialność za rozwój gminy wszystkim jej mieszkańcom. Te ważne dla naszego kraju wybory odbyły się dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
Nasze miasto wygląda dzisiaj tak, jak wygląda. Jest miastem, z którego możemy być dumni. Myślę, proszę Państwa, że to jest wiele sukcesów. Złożyło się na te dwadzieścia pięć lat. Za te wszystkie sukcesy możemy je wymieniać. Za te wszystkie sukcesy należą się Państwu samorządowcom bardzo serdeczne podziękowania. I ja chciałabym bardzo serdecznie podziękować. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że Węgrów miał szczęście do dobrych gospodarzy. I to, że właśnie nasze miasto wygląda tak, jak wygląda, to w ogromnej wierze, w ogromnej mierze zawdzięczamy właśnie burmistrzom. Bo to jest tak, że to ich wizja, ich zamierzenia, oczywiście w konfrontacji z tym, jak widzi rozwój miasta Rada Miasta, e, urzeczywistnia się.
Bywamy na tych uroczystościach z przyjemnością po to, żeby docenić rangę i wagę tego święta, tego jubileuszu, a przede wszystkim docenić to, co udało się całemu pokoleniu, bo to dwadzieścia pięć lat.
Widzę potrzeby naszego miasta. Cieszę się, że tak pięknie rozwinęło się w ciągu tych lat. Ale jednocześnie widząc potrzeby, również chciałabym tak działać, aby te działania wpłynęły na, w dalszym ciągu na rozwój naszego miasta dla dobra mieszkańców. W tej chwili wykonywane są inwestycje, które są inwestycjami prowadzonymi wspólnie z powiatem węgrowskim.
Jak ja sobie przypominam lata dziewięćdziesiąte, to była naprawdę bardzo pionierska praca. Ja dołączyłem do samorządu węgrowskiego pierwszego czerwca dziewięćdziesiątego drugiego roku. Sytuacja wtedy była o wiele bardziej trudna niż w tej chwili. No musimy pamiętać, że lata osiemdziesiąte to był przecież okres, dekada kryzysu gospodarczego.
I nie było to wcale takie proste, jak to się Państwu w tej chwili wydaje. Otóż, żeby patronowałem samorządom obwodowym i żeby coś, prawda, wskórać, trzeba było toczyć naprawdę ciężkie boje.
Bardzo mi miło, że będę mógł przeprowadzić ceremonię wręczenia pamiątkowych medali dla e, samorządowców, e, węgrowskich samorządowców.
Proszę Państwa, przypomnę, od roku dwa tysiące drugiego burmistrzowie wybierani byli w wyborach bezpośrednich. Wcześniej to właśnie rady, rady miejskie dokonywały wyboru burmistrzów. Różnie to bywało spośród radnych, ale również. Tak, teraz minuta dla formy sportowych. Ja jeszcze tutaj e, no i tradycyjnie.
Tym pod nogi różkobierzec, tamtym kłodę, pozostałym mimochodem byle co. Frustrat skargę śle, laureat pisze odę. Raz się dobro jawi złem, raz dobrem zło.